Rozpoczęliśmy miesiąc październik, w którym w szczególny sposób oddajemy cześć Najświętszej Maryi Pannie, sięgając do dwudziestu tajemnic Różańca Świętego, do dwudziestu tajemnic związanych ściśle z życiem Najświętszej Maryi Panny. Zatrzymujemy się przed jej obrazami, zatrzymujemy się przed jej figurami i to przesłanie, które znajduje się w tych niezwykłych znakach, ma nam pomóc, aby modlitwę różańcową, aby również analizę naszego życia kształtować, formować i podejmować zgodnie z zamysłem Boga. Znajdujemy się przed pięknym znakiem Najświętszej Maryi Panny. Od razu widzimy wyszczególnione u niej królowanie i macierzyństwo. A są to atrybuty znaków Najświętszej Maryi Panny, które nazywane są wspomożeniem wiernych. Najświętsza Maryja Panna trzyma w ręku piękne, duże berło, korona na jej głowie i ona jako królowa staje przed nami, przede wszystkim uzmysławiając nam, że została wyróżniona pośród stworzeń przez samego Boga. Najświętsza Maryja Panna w tym znaku trzyma na swej lewej ręce dzieciątko Jezus, a Jezus rozkłada ręce, tak jakby chciał objąć cały świat. Z tego miejsca patrzymy na całą panoramę miasteczka Dukla. Widzimy domy rodzinne, widzimy ośrodek zdrowia, widzimy świątynię parafialną, świątynię sanktuarium świętego Jana z Dukli, gdzie posługują ojcowie Bernardyni.
I mając na uwadze to światło płynące od tego znaku, zastanawiamy się nad życiem, nad troskami codziennymi tych ludzi, którzy tu mieszkają. Niezwykłe Słowo Boże jest przeznaczone na dwudziestą siódmą niedzielę zwykłą. Księga Rodzaju mówi nam, nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynię mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. I to słowo wyraźnie mówi, że mężczyźnie potrzebna była osoba, bo on poznawał całe bogactwo, jakie istnieje w świecie. Nadał wszelkiemu stworzeniu, roślinom, zwierzętom nazwę, a w tej nazwie mieści się poznanie. A jednak pomimo zachwytu całym światem, mężczyzna nie znalazł nikogo, wobec czego zaistniałaby w nim miłość oblubieńcza. Mogło zaistnieć tak jak gdyby koleżeństwo, trwanie pomiędzy pięknym światem stworzonym. Mogły nawet zaistnieć elementy przyjaźni, bo mówi się czasem, że pies jest jak przyjaciel dla człowieka, ale nie jest przyjacielem w istocie, bo człowiek jako osoba jest zaangażowany w przyjaźni wolą, uczuciami, rozumem, ciałem i duszą. Nie ma tam instynktu, jak u zwierzęcia. Istnieją osobowe elementy. I gdy stoimy przy tej figurze, uświadamiamy sobie, że Bóg ukoronował Najświętszą Marię Pannę, dał jej berło, tak jakby wskazując dla nas, że ukoronowaniem więzi międzyludzkiej jest miłość oblubieńcza, a więc jeszcze wyższa niż przyjaźń. Miłość oblubieńcza może istnieć tylko między osobami. Prawdziwa miłość oblubieńcza.
Według wskazań Boga istnieje pomiędzy człowiekiem a Bogiem, i to jest tak pięknie uwydatnione u Najświętszej Maryi Panny, którą Bóg jako jej oblubieniec nałożył koronę. Natomiast między mężczyzną a kobietą właśnie istnieje miłość oblubieńcza, która jest ukoronowaniem tych ciągle wzrastających więzi. Jak bardzo człowiek powinien szanować to ukoronowanie tych niezwykłych relacji pomiędzy mężczyzną a kobietą. Jeżeli ta korona zostanie strącona, jeżeli to berło tej miłości oblubieńczej będzie wytrącone z życia człowieka, to niestety człowiek utraci godność. Tak przemawia do nas ten znak, kiedy rozważamy Słowo Boże z Księgi Rodzaju przeznaczone na tę niedzielę. To Dzieciątko Jezus, które rozkłada ręce, aby błogosławić całemu światu. Wiemy, że jest jedynym Zbawicielem świata. I o tym nam mówi list do Hebrajczyków. Jezus Chrystus, który wielu ludzi do chwały doprowadza, On jednak został doświadczony bardzo przez cierpienie, ale tylko po to, żeby człowiek nie utracił swej godności i by został zbawiony. Ewangelia Święta świętego Marka mówi nam o małżeństwie i mówi nam o macierzyństwie. Bardzo wyraźnie Jezus powiedział, że Mojżesz, jeżeli wprowadził takie przykazanie, że jeżeli chcę oddalić żonę, wystarczy napisać jej list rozwodowy, to tylko to uczynił ze względu na zatwardziałość serca ludzkiego. Ale Jezus mówi, tak od początku nie było.
Pomiędzy mężczyzną i kobietą ma zaistnieć miłość oblubieńcza, która jest ukoronowaniem ich więzi. To nie jest koleżeństwo ani przyjaźń, to jest miłość oblubieńcza. I trzeba ją bardzo szanować. Ten Jezus na rękach Matki Bożej przede wszystkim bardzo nam pomaga zrozumieć tę drugą część dzisiejszej Ewangelii Świętej. Jezus mówi: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. I mówi Ewangelia Święta, Jezus brał dzieci w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Jakżeż pięknie ten znak Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, który, jak bardzo mocno podkreślał święty Jan Bosko, powinien być w szczególny sposób uwidoczniony w tych dzisiejszych trudnych antychrześcijańskich czasach. Ten znak Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, na który również na tym terenie wskazywał błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz, jest nam potrzebny, bowiem pokazuje całe piękno miłości małżeńskiej, jednocześnie całe piękno miłości macierzyńskiej. To Słowo Boże, które moglibyśmy powiedzieć przylega do tego znaku Najświętszej Marii Panny, mówi nam o wielkiej trosce Boga nad rodzinami, nad małżeństwami, nad dzieckiem. Oby w tym miesiącu, w którym odmawiamy Różaniec Święty, Matka Boża wspomogła wszystkie rodziny. Oby tak jak z tego wzgórza ten znak wpatruje się w tę całą okolicę pełną domów rodzinnych i troski o zdrowie człowieka, i troski o ducha człowieka. Tak również ten znak oby zaistniał w naszym życiu i uzmysłowił nam, jak wiele nam może dopomóc Matka Boża, wspomożenie wiernych, Królowa i Matka.